Czas obejrzeć trailer do Fade.
Cypher to all stations. I have a signal. Our blackmailer is headed east.
Neon, this is Sova. Confirm you have target visual. Ground team, collapse and converge on Sector four.
Kocham animację od Riot, to chcę od razu powiedzieć, naprawdę jestem fanem. Wow. Okej, to sick wygląda. Naprawdę, to, to, to jest w ogóle zajebiste z tymi kamerami. Okej. Fajna jeszcze taka, wiecie, turecka muzyka w tle, taki turecki vibe właśnie tej muzyki też bardzo fajnie pasuje. To są te fragmenty tego, tych posterów, które dostawaliśmy, tych mini animacji w ogóle, ale Kay niosący Brimstone'a, ojeju. Oni tam w fabule jakimiś kumplami byli, nie?
I've seen your darkest fears. Mine would eat them alive.
Ojeju. Okej. Okej, to jest zajebisty trailer, naprawdę jakby Riot Games, Riot Games nigdy nie zawodzi, umówmy się. Ta postać wygląda naprawdę epicko, na pewno nią będę grać, ale autentycznie miałem aż ciary to oglądając, nie wiem, Riot potrafi we mnie ciary wywołać, oglądając trailer do jakiejś postaci w grze. What the fuck, czekamy na gameplay w takim razie, ale wow, dajcie znać w ogóle, co o tym sądzicie, ee, bo to jest wow, jestem pod ogromnym wrażeniem, mega się jaram, bardzo mi się ta animacja podoba. Podobają mi się takie jakieś tutaj lore e, rzeczy właśnie, choćby z tym K O, Brimstone i tak dalej. Te umiejętności są bardzo ciekawe. To te umiejętności są bardzo ciekawe, bardzo fajnie wyglądają i w ogóle, jaki ona ma super design! O, zarąbista jest! Boże święty.